Okej? Tak.
O czym?
Przygoda Wiernusia. Jacek i Oleś spędzali wakacje u cioci na wsi. Towarzyszką ich zabaw była suka Diana. Po paru dniach urodziło się sześcioro szczeniąt. Co robić z tylu szczeniakami? Chyba je potopię, mówiła ciocia Hela. Nie, nie, cioteczko, zawołali bracia. Dość drastyczna praktyka pozbywania się zwierząt na wsi. Teraz już, mam nadzieję, prawie się nie zdarza. Rozdajmy pieski gospodarzom. Na pewno się zgodzą wziąć po jednym, zgodzą się wziąć po jednym, twierdził Jacek. Ciocia dała się przekonać i szczenięta ocalały. Przed odjazdem chłopcy ponieśli w koszyku szczenięta do sąsiadów. Tego zabierzemy do miasta, zdecydował Jacek. A nazwiemy go Wiernuś, dopowiedział Oleś. Trzeba mieć zezwolenie na przewóz psa pociągiem, ostrzegała ciocia. Schowajmy go do walizki, odpowiedzieli wesoło malcy. Chłopcy porobili gwoździem otwory w walizce, żeby pies miał dopływ powietrza. Umieścili w niej Wiernusia. Hmm. I pomaszerowali z walizką na stację. W pociągu chłopcy zajęli miejsca, walizkę z ukrytym w niej Wiernusiem schowali pod ławką. W pewnej chwili do przedziału wbiegła mała dziewczynka, wołając: chodźcie, tu są wolne miejsca. Za dziewczynką weszli rodzice. Tatuś umieścił swoją walizkę pod ławką. Pociąg ruszył. Wtem spod ławki rozległ się pisk. Oj, mamusiu, tu chyba są myszy, zawołała dziewczynka. Musimy głośno mówić, żeby nie było słychać Wiernusia, szepnął Oleś do brata. O większego trudno zucha, jak nasz Stefek Burczymucha, zaczął deklamować Jacek. Chłopcy przez całą drogę głośno deklamowali. Musieli znać dużo wierszyków. Bardzo się gniewał tatuś na krzykliwą deklamację wiersza.
Więc w pewnym momencie chwycił walizkę i wyszedł pospiesznie z przedziału. Pociąg wjechał na stację. Chłopcy wzięli walizkę i wyszli na peron. W domu otworzyli walizkę i osłupieli. Wiernusia w walizce nie było. Dopiero teraz zauważyli, że zabrali nie swoją walizkę. Co robić? Komu oddać walizkę? Kto zabrał naszego Wiernusia? Napisali ogłoszenie. Ogłoszenia. Przez pomyłkę wzięliśmy cudzą walizkę. Mieszkamy przy ulicy Słowiczej dziewiętnaście, mieszkania trzydzieści pięć. Jacek i Olek. Napisane ogłoszenie poszli porozklejać. Było ich tyle, że okleili nimi wszystkie la- latarnie i rogi ulic. Na skutek ogłoszenia zjawiła się nieznajoma kobieta. Widać, dużo ludzi gubi walizki, bo wiele osób zgłaszało się do nich. Jeden szukał walizki z gwoździami, drugi z patefonem, a ktoś nawet z kaszą gryczaną. To nie moja. Wszyscy przychodzili jak do biura rzeczy znalezionych, lecz właściciel walizki się nie zgłosił. Minęły wakacje. Jacek i Olek poszli do szkoły. Nowa nauczycielka kazała Olkowi przy- przeczytać wiersz o Stefku Burczymusze. Gdy Olek zaczął czytać, nauczycielka zapytała: czy to ty jechałeś niedawno pociągiem i bez przerwy powtarzałeś ten sam wiersz? Ja, odpowiedział Olek. To może macie też i naszą walizkę, która została w przedziale, pytała pani. Tak, proszę pani. Po lekcjach chłopcy odnieśli walizkę. Nauczycielka i jej mąż byli bardzo zadowoleni z powodu odnalezionej walizki. Nagle do pokoju wpadła znajoma dziewczynka z pociągu. Pies poznał chłopców, zaczął skakać, skomleć, lizać im ręce. Wiernuś, krzyknęli chłopcy. Chłopcy chwycili psa na ręce. To tatuś przyniósł go w walizce, powiedziała dziewczynka. Wybaczcie mi, chłopcy, to moja wina. W pośpiechu zabrałem waszą walizkę. Zwracam ją. Co tam walizka, myślą chłopcy. Cieszą się, że odnaleźli Wiernusia. Koniec!
Ciekawe. Możesz To fajnie, że, że z, w ogóle zrobili dziurkę.
Co myślicie o tym? No, <laughs> też o tym pomyślałam. Dość drastyczne chować psa do walizki. Poza tym jestem ciekawa, co teraz robi ta dziewczynka.
Płacze pewnie za pieskiem.
No, dokładnie.
No a chyba co dnia płacze za
Wypłakuje oczka.